Witam Was bardzo serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na rzut okiem na klawiaturę Delux T15. Wprawdzie była ona już kiedyś u mnie na kanale, aczkolwiek to jest odświeżona wersja. Tutaj dodane zostało chociażby podświetlenie klawiszy, o którym za chwilę, i również power socket. Nie wiem dokładnie, o co kaman z tym power socketem, ale za chwilkę się dowiemy. Także tyle z ważniejszych rzeczy, z ważniejszych zmian. Na tyle kilka informacji odnośnie produktu. Przyciski makro, przyciski multimedialne, hub USB 2.0 wbudowany, trzy jak gdyby tutaj są poziomy podświetlenia i klawisze są przewidziane na 10 milionów kliknięć. Także tyle z ważniejszych rzeczy, a teraz wyjmiemy sobie klawiaturę z opakowania i zobaczymy, jak wygląda. Ok, co znajdziemy w pudełku? Przede wszystkim dwie książeczki, jedna z nich również w języku polskim, opis produktu i również opis softu dołączonego, czyli tutaj, w którym możemy tworzyć sobie chociażby makra i zapisywać profile. Także plus za to. Kluczyk do ściągania klawiszy, mimo że nie jest to klawiatura mechaniczna, ale producent tutaj dołączył go, ponieważ możemy sobie te czerwone klawisze, strzałki i AWSD zamienić na kolor czarny, gdyby Was te wkurzały. Fajny akurat tutaj pomysł, mimo że producent pomyślał. Wentylatorek niewielki, zobaczcie. Jego właśnie podłączamy pod power socket, o tym za chwilę. Oraz płytka ze sterownikami, nie tyle sterownikami, co właśnie softem dołączonym do klawiatury, tak abyśmy mogli w łatwy sposób sobie stworzyć czy też makra, czy zapisać profile. I nasza klawiatura. Na górze znajdziemy przyciski multimedialne. Dalej przycisk do zmiany nasycenia podświetlenia, ono jest niebieskie, nie wiem dlaczego nie czerwone, bo wręcz intuicyjnie tutaj wypadałoby, żeby było czerwone, tak przynajmniej mi się wydaje, ale poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Przycisk do blokady klawisza wyjścia do Windowsa, każda szanująca się gamingowa klawiatura coś takiego musi mieć, bo niejednokrotnie właśnie ten przycisk wciskamy, wwala nas do pulpitu i potem wiadomo, nasz poziom zdenerwowania sięga zenitu. Możliwość tutaj przeskakiwania między trzema profilami w bardzo szybki sposób. Profile oczywiście tworzymy za pomocą dołączonego oprogramowania. Dalej czerwone przyciski W, A, S, D i strzałki oczywiście tymi, którymi gramy, ale na szczęście możemy wymienić sobie na czerwone nakładki, bo producent je dorzuca do kompletu. Nie każdy akurat musi lubić coś takiego. Czerwone przyciski makro sztuk 10 oczywiście programujemy za pomocą softu. Tak to wygląda. Klawiatura numeryczna, duży plus za to, bo nie tylko zawsze gramy na komputerze, ale również czasami używam klawiatury do innych rzeczy, chociażby pisania. Ja akurat klawiatury numerycznej używam bardzo często. Wyświetlacz, na którym znajdziemy chociażby ikonki od numlocka czy też caps locka. Tak to wygląda. I dwa power sockety po obydwu stronach takimi gumowymi kapselkami zasłonięte. Także mamy dwa power sockety. Ja może teraz położę klawiaturę i w te power sockety właśnie możemy wpiąć dołączony wentylatorek. Fajny gadżet moim zdaniem. Fajny bajer, bo będzie nam dmuchał na palce, którymi gramy. Czy to z tej strony, czy na przykład jak gracie w wyścigówkę, to umieszczacie sobie wentylatorek z tej strony. Fajny, mówię, fajny bajer, fajna sprawa. Nie wiem, jak będzie wyglądała tutaj, jak będzie wyglądał poziom głośności tego wentylatorka, ale nie omieszkam tego sprawdzić. Oczywiście podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami. Tak wygląda ta strona klawiatury i teraz spód.
Cztery gumowe pady antypoślizgowe, również nóżki, którymi możemy sobie regulować kąt nachylenia oraz 6 takich tutaj otworów na spodzie klawiatury. One służą do... Znaczy w momencie, kiedy zalejecie klawiaturę, przypadkowo oczywiście, to tymi otworami ta ciecz powinna się wydostać na zewnątrz, nie powinna uszkodzić wtedy klawiatury, także do tego one służą. Oraz, jeszcze zapomniałbym, zobaczcie, dwa wejścia USB na każdym z rogów klawiatury. Są to wejścia o pełnej szybkości właśnie USB 2.0, także możecie sobie podłączyć chociażby tam jakieś słuchawki, które właśnie takiego złącza używają. Tyle jeżeli chodzi o rzut okiem, a teraz podłączę klawiaturę pod komputer i sobie zerkniemy, jak wygląda samo podświetlenie. Zerkniemy sobie teraz na podświetlenie klawiszy. Przede wszystkim można je wyłączyć, za co leci ogromny plus, nie każdy lubi akurat jak coś mu się świeci. Druga rzecz, wymieniłem te nakładki klawiszy na czarne, zobaczcie, moim zdaniem lepiej to wygląda, aniżeli czerwone. I teraz sprawdzimy sobie podświetlenie. Pierwsze ustawienie. Teraz troszkę mocniej. I w końcu będzie ono nam, że tak powiem, mrugało, co akurat dla mnie jest opcją mało użyteczną, ale każdy lubi coś innego. Także tak to wygląda. Ja może włączę je teraz w ten sposób. Jeżeli chodzi o sam wyświetlacz, to mamy, ja może przejdę z tej strony klawiatury. Tutaj tak, jedyneczka, w tym momencie świeci nam się numlock, jeżeli caps locka wciśniemy, świeci nam się A, jeżeli wciśniemy tutaj jeszcze, gdzie ten przycisk jest scroll locka, to mamy taką strzałeczkę. Także tak to wygląda. Ja sobie teraz to powyłączam i podłączę wentylatorek. Ja już go podłączałem wcześniej, powiem Wam szczerze, to chyba nie jest raczej rzecz dla mnie, bo wentylatorek naprawdę potrafi być głośny. Ja może teraz tego nie usłyszycie, może zbliżę mikrofon bliżej wentylatorka i będziecie mogli to usłyszeć, natomiast ja z pewnością bym go nie używał, bo jestem maniakiem ciszy, a naprawdę potrafi się on rozkręcić na dość wysokie obroty. Szkoda, że nie mamy w tym sofcie dołączonym właśnie tutaj do klawiatury możliwości regulacji napięcia na ten wentylatorek. Także takie coś powinno moim zdaniem być, aczkolwiek no z drugiej strony podniosłoby pewnie cenę produktu. Także dajcie mi chwilę, zbliżę teraz mikrofon do wentylatorka. Mikrofon ustawiony jest około 25 cm od wentylatorka, także posłuchajcie sami. Dla niektórych może być to cicho, dla niektórych głośno. Akurat to nie jest rozwiązanie dla mnie. I jeszcze zerkniemy sobie na soft dołączony do klawiatury. Bardzo prosty w obsłudze, wręcz intuicyjny, nie powinniście mieć z tym problemu. Natomiast zdecydowanie za małe jest to okienko. Moim zdaniem powinno być dwa razy większe. Wtedy o wiele bardziej komfortowo by się na tym pracowało. Ode mnie na dzisiaj to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję. Linka do klawiatury znajdziecie w opisie tego filmiku, jak i również do sklepu HardPC, który to udostępnił mi tą klawiaturę na potrzeby dzisiejszego filmu. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Hej!